Dzień dobry, witajcie, to jest kolejny odcinek Nawigacji w świecie logistyki. Dzisiaj opowiemy sobie o A I w logistyce. Miałem taką prośbę na YouTubie, prosiło mnie też kilka osób na LinkedInie, żeby powiedzieć, jak to jest z tą sztuczną inteligencją i czy ona rzeczywiście działa, więc dzisiaj sobie parę rzeczy zdemitologizujemy, kilka mitów obalimy, powiemy sobie, jak się nie dać nabić w butelkę tak zwanym A I-em, ponieważ wiadomo, że teraz wszystko dostaje, e, przymiotnik, że jest napędzane sztuczną inteligencją, nawet te rozwiązania, które już, e, są z nami od dekady, o ile nie od dwóch dekad. Także zapraszam serdecznie do tego odcinka. Porozmawiamy sobie o alokacji zapasów, o tym, jak działa wave picking, wspierany i niewspierany sztuczną inteligencją, czy możemy optymalizować zadania w magazynie i czy ta sztuczna inteligencja już rzeczywiście do magazynów, do intralogistyki weszła, czy to dopiero pieśń przyszłości. Zapraszam na YouTube'a, zapraszam do podcastu, jeżeli jesteście zainteresowani tym, co rzeczywiście w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na przełomie kwietnia i maja się dzieje w logistyce i gdzie tą sztuczną inteligencję możemy znaleźć. Zapraszam serdecznie i zaczynamy. To jest podcast Nawigacja w świecie logistyki. Podcast skierowany do kierowników magazynów, dyrektorów logistyki, menadżerów operacyjnych, prezesów oraz właścicieli firm. To podcast dla każdego, kto szuka dobrych rozwiązań dla swojej logistyki. Zapraszam serdecznie do słuchania. Piotr Susz. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy sobie od tematu alokacji zapasów w magazynie. Otóż niektórzy dostawcy W M S-a, niektórzy też, e, doradcy, czy też, e, dyrektorzy logistyki twierdzą, że ich system W M S wykorzystuje sztuczną inteligencję do alokacji zapasów, ponieważ możemy sobie zapasy pokategoryzować i system na podstawie tej kategoryzacji dynamicznie umieszcza nam towary zaklasyfikowane jako A w A, jako B w B, jako C w C. Mało tego, potrafi również, e, zlecać relokację pomiędzy tymi flagami. No i teraz jakby rozbijmy sobie to na czynniki pierwsze. Po pierwsze, e, dynamiczne flagowanie lokalizacji flagami rotacji, najczęściej zrobionymi po Pareto, to jest już z nami, e, dekadę, jak nie dłużej, pewnie dwie w tych takich najbardziej rozbudowanych W M S-ach. Każdy W M S właściwie to ma i miał to jeszcze przed erą czata G P T, o której umownie możemy powiedzieć, że dla Polski czy dla większości ludzi w Polsce był, e, takim dniem narodzenia się A I w szerokiej świadomości, chociaż A I no to jest jakby L L M prosty. Natomiast no, wielu ludzi jeszcze powiedzmy porusza się w miarę, e, w miarę po omacku, więc ustalmy sobie fakty. Jeżeli my w systemie jesteśmy w stanie klasyfikować towary po ich charakterystyce rotacji, już obojętnie, czy zrobimy to w W M S-ie, czy zrobimy to na zewnątrz W M S-a, to to jest zwykła algorytmika, czyli przypisujemy pewne cechy charakterystyczne produktom, w tym przypadku flagi, I system korzysta z wiedzy, którą my mu załadujemy, ewentualnie może liczyć to sam, ale albo najczęściej ma wbudowaną bardzo prostą definicję Pareto osiemdziesiąt piętnaście pięć, albo ewentualnie poprosi nas taki dostawca W M S, żebyśmy my zdefini-, zdefiniowali, w jaki sposób to działa. Na to możemy jeszcze nałożyć pewne filtry sezonowości, czyli ustalić sobie te dynamiki na przykład na dwa punkty sezonowe, na trzy, czy też ile potrzebujemy. To jest coś, co jest już z nami sporo czasu, natomiast dzisiaj jest sprzedawane w opakowaniu A I. Oczywiście żadnym A I-em to nie jest. Ale kiedy my możemy mówić o rozwiązaniach, które rzeczywiście są wspierane A I, bo takie również są, czyli kiedy sztuczna inteligencja w tym przypadku działa? Otóż w systemach, w których system sam na podstawie ruchów, zarówno tych historycznych, jak i tych, o których dane zbiera w czasie rzeczywistym, potrafi zmieniać slotowanie produktów. To znaczy nie trzyma się ani sztywnej naszej ramy, czyli tego naszego podziału A, B, C, X, Y, Z, Z, jak zwał, tak zwał. To nie ma tutaj jakby znaczenia, czy tą klasyfikację nazwiemy w ten czy inny sposób. Chodzi o rotację magazynową, czyli wykorzystuje nie tylko dane historyczne, co jest banalnie proste, ale wykorzystuje też dane na żywo. Mało tego, wykorzystuje też takie dane, które wpływają na marszruty w taki sposób, że wie, że na przykład składowanie towarów sklasyfikowanych jako A w korytarzu na przykład jeden, dwa, trzy, cztery powoduje na tyle duże zatory, że wydajność spada o pięć, dziesięć lub piętnaście procent. Przechowuje te dane, potrafi nam je pokazać na wykresie na przykład w jakimś programie B I albo wbudowanym, albo zewnętrznym, czyli potrafi nam pokazać, że nasza klasyfikacja, która podzieliła, pokategoryzowała produkty na A B C i ustaliliśmy sobie, że lokalizacje, które są najbliżej bram wyjściowych, to jest A, oczywiście dalej B, oczywiście dalej jest C, czyli do tego momentu jest standardowo, to system na to potrafi, wykorzystując dane o intensywności prac, o korkach i o spadku dynamiki kompletacji w poszczególnych alejkach, zmieniać to slotowanie, czyli zrobić na przykład coś takiego, i to jest najczęstsze, od czego, od czego taki system zaczyna, że w rzędzie numer jeden, dwa i dalej trzy i cztery nie mamy ułożonych towarów od top jeden na przykład do top czterdzieści, w kolejnym rzędzie od top czterdzieści jeden do top osiemdziesiąt, tylko oczywiście je mieszamy. My moglibyśmy to zrobić sami, tak? Moglibyśmy to zrobić w Excelu, natomiast nie jesteśmy w stanie bez takiej analizy danych na żywo przeprowadzić symulacji, oczywiście jeżeli nie wykorzystujemy cyfrowych bliźniaków, bo tam to możemy zrobić, ale powiedzmy, że jesteśmy przy Excelu i przy takiej analizie na sucho nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy rozłożenie tych towarów od jeden do czterdziestu w kolejnym rzędzie czterdzieści jeden osiemdziesiąt jest optymalny, czy powinniśmy to robić tak, że w pierwszym rzędzie dajemy sobie jeden czterdzieści jeden, dwa czterdzieści trzy, trzy czterdzieści cztery i tak dalej, żeby rozbić ten ruch. Dlatego, że może się okazać, że to jeden czterdzieści jeden wcale nie spowoduje nam korka, a zmaksymalizuje naszą efektywność w wydaniach. Czyli to jest coś, czego my nie jesteśmy w stanie przewidzieć i tu możemy mówić o sztucznej inteligencji. Mało tego, konflikty pomiędzy wózkami różnych typów. My oczywiście możemy sobie w W M S-ie i dawno mogliśmy zrobić coś takiego, że możemy zaklasyfikować wózki po typie, czyli nie dość, że przypisać operatora, który może się poruszać pewnym typem wózków, to nałożyć siatkę wykluczeń, czyli niski wózek nie jeździ razem z wysokim w jednej alejce, bo muszą założyć taśmy, bezpieczeństwo i tak dalej. Natomiast tutaj mówimy o czymś, co dostaje zbiór reguł, natomiast nie dostaje żadnego takiego narzuconego nadrzędnego celu, tylko sam powinien optymalizować sposób rozkładania towaru tak, aby z, po pierwsze zwiększyć efektywność procesu pickingu, po drugie zmniejszyć ilość kolizji i rozładować korki. Kolejna rzecz, której możemy się przyjrzeć, wave picking, czyli zbieranie falami. Stare jak świat, oczywiście reklamowane, teraz co najmniej znam trzy systemy, które aktualnie reklamują to rozwiązanie jako wspierane sztuczną inteligencją. Jak dopytywałem o szczegóły, to raczej ciężko było im wytłumaczyć, jaki rodzaj sztucznej inteligencji stoi za ich tworzeniem fal. Przypomnę, że zbieranie czy też puszczanie zamówień falami jest to puszczanie zamówień w pewnym interwale czasowym na konkretne strefy, czyli zbieramy sobie na przykład zamówienia, nie wiem, przez całą noc, o szóstej rano puszczamy pierwszy raz, o dziesiątej puszczamy drugi raz, o czternastej trzeci, to oczywiście mogą być interwały co pół godziny, co godzinę, raz na zmianę. Tutaj wszystko zależy od specyfiki. Chodzi o to, że sobie robimy fale z takich naszych zamówień, one się wtedy nałączą na, na single idą osobno, multi-order pickingi i tak dalej, i tak dalej, zgodnie oczywiście z priorytetami. I gdzie tutaj jest sztuczna inteligencja? No nie ma. Dalej jesteśmy na algorytmach, jesteśmy na zasadach, czyli ustalamy sobie po pierwsze czas startu takiej fali, po drugie yy, priorytety dla zamówień, po trzecie sposób łączenia zamówień, po czwarte yy, jakieś mamy zadane algorytmy, które tworzą nam odpowiednie, uruchamiają nam odpowiednie strategie pickingowe, czyli co pójdzie do mopa, co pójdzie do automatyki, hierarchia opakowań, kiedy wydajemy sztuki, kiedy wydajemy opakowania pierwszego rzędu, kiedy paletami i tak dalej, i tak dalej. To wszystko nie ma nic wspólnego z A I, nie dajcie się na to nabrać. Kiedy natomiast możemy mówić o e, takim budowaniu fal z rzeczywistym uczestnictwem sztucznej inteligencji, bo oczywiście takie rozwiązania też są, wtedy, kiedy oprócz standardowych zasad opisujących puszczanie fali, a właściwie nawet zastępując te zasady, o których wcześniej wspomniałem, gdzie to my kategoryzujemy i ustalamy, kiedy co ma iść, system na podstawie obciążeń, dostępności pracowników, dostępności wózków, Struktury zamówień, ilości sztuk, wag produktów i wielu innych parametrów, łącznie z R T S-em, czyli z odczytywaniem informacji o tym, gdzie poszczególni pracownicy znajdowali się w konkretnych godzinach, czyli wykorzystując takie diagramy spaghetti czy też mapy ciepła magazynowe, on z wszystkich dostępnych danych, na przykład ma z ostatnich czterech, sześciu czy dziesięciu godzin zamówienia, on nie puszcza tej fali na zasadzie uwalniania, który zostanie podzielony przez algorytmy, tylko nad tym albo przed tym robi albo mniejsze fale, albo fale kontrolowane, czyli na przykład wpuszcza nieco więcej zamówień na wysokie składowanie, nieco mniej na przykład na kompletację drobnicową, ponieważ tam wie, że nam brakuje ludzi, brakuje nam zasobów i żeby wyrównać spływ na przykład do strefy konsolidacji, potrafi tym zarządzić. Potrafi po zalogowaniu się kolejnych pracowników, po pojawieniu się kolejnych urządzeń i kolejnych odczytów w R T S-ie uruchamiać zadania sekwencyjnie, czyli z jednej strony my oczywiście, jeżeli nie puścimy całego e, takiego mm, zgrupowania w jednej fali, tracimy troszkę na efektywności na przykład tych robienia mopów, no bo jeżeli nie zrobimy z wszystkich zamówień, tylko zrobimy z części, no to <laughs> oczywiście ten mop będzie mniej efektywny i ta ścieżka będzie musiała być wykonana czasami po raz kolejny. I cały myk, i cały algorytm, i cała sztuczna inteligencja, jeżeli chcemy o niej mówić, musi sobie w tle liczyć, co będzie bardziej opłacalne, czyli znając czasy wszystkich kompletacji, zarówno te założone, które my na przykład wykorzystujemy w K P I-ach, jak i te realne, które sobie zbiera, czyli potrafi na przykład od szóstej rano do dziesiątej sprawdzać, jaki jest rytm pakowania, żeby wysnuć wnioski, z jaką szybkością to pakowanie, czy też ten picking będzie przebiegać w godzinach, powiedzmy, nie wiem, czternasta, osiemnasta i policzyć, czy bardziej optymalna będzie większa fala, która obejmie wszystko strategiami poszczególnego pickingu, czy bardziej optymalne będzie na przykład, tak jak powiedziałem wcześniej, rozrzucenie tego, czyli rzucenie niesymetryczne po strefach. Wtedy możemy mówić o sztucznej inteligencji. Pamiętajcie, sztuczna inteligencja, czy też jej namiastka, albo coś, gdzie możemy w ogóle używać tej nazwy bez wstydu, jest to taka sytuacja, w której system podejmuje decyzje co najmniej tak dobre jak człowiek lub lepsze niż człowiek, bez ingerencji człowieka i opierając się jedynie na siatce algorytmów, czy też opisie pewnej, pewnego zbioru zasad, które powinny decydować o tym, co jest nadrzędnie najlepsze dla magazynu. Na przykład te zasady to są oczywiście wszystko wyjeżdża o czasie, przyjmujemy najwięcej, wydajemy najwięcej, inwentaryzujemy najwięcej i tak dalej. Czyli mamy zasady, które są stawiane zazwyczaj przed kierownikami magazynu czy dyrektorami logistyki, natomiast to nie my mu podajemy konkretne cyfry, które on ma dzielić, mnożyć i później wykorzystywać w swoich decyzjach.
Kolejna rzecz, o której możemy sobie opowiedzieć, to uzupełnianie zapasów. Znowu ta sama sytuacja, etykietki, emblematy, reklama napędzane sztuczną inteligencją podejmuje takie śmakie decyzje. Najczęściej w dziewięćdziesięciu procentach to nie jest prawda. Nawet jeżeli mamy zaawansowaną algorytmikę uzupełnienia zapasów opartą nie tylko o minima, nie tylko o maksima, ale na przykład dostawcy W M S-ów reklamują jako sztuczną inteligencję to, że system W M S bierze pod uwagę zamówienia, które zostały złożone, a na przykład dostawa dopiero do nas przyjedzie, czyli że z tej dostawy my powinniśmy część uzupełnić bezpośrednio na strefę kompletacyjną, ewentualnie wyprzedzająco uzupełnić większą ilością z replenishmentu do strefy pickingu, żeby mieć pokrycie na te zamówienia. No dobra, fajnie, ja jestem zwolennikiem, zawsze o to pytam i przy play, przy implementacji jakiegokolwiek systemu W M S jest to dla mnie istotne, natomiast nie ma tu żadnej sztucznej inteligencji, więc powtarzam już jakby po raz kolejny i będę w tym filmie robił to parę razy, nie dawajcie się nabijać w butelkę. To nie jest żadna sztuczna inteligencja, niezależnie od tego, czy to jest uzupełnienie online, czy to jest uzupełnienie offline, czy ono polega tylko na minimach i maksimach, czy ono obejmuje, nie wiem, ilość lokalizacji w strefie, czy ono obejmuje hierarchię paleta, opakowanie sztuka, czy też bezpośrednio paleta sztuka, czy też wykorzystuje cross-docking. To wszystko nie jest żadna sztuczna inteligencja, ponieważ zasady co do tego, w jaki sposób to powinno działać, my ustalamy z dostawcą. To my mówimy, że chcemy mieć ten typ zamówień obsługiwany w taki sposób, takie palety chcemy mieć w tym miejscu, że w takiej sytuacji system powinien zrobić to, jeżeli nie, to to, a jeżeli nie, to tamto. Czyli dalej nie ma tu sztucznej inteligencji, ponieważ nie ma tu żadnego podejmowania decyzji, która zastępuje decyzję człowieka. Jest to tylko czasami bardzo skomplikowane wykonywanie naszych poleceń, które programiści, dostawcy W M S-a przełożyli na system informatyczny. Analogicznie jak w poprzednich punktach, w momencie, kiedy system wspierany przez sztuczną inteligencję podejmuje decyzję niezależnie od człowieka, szybciej od człowieka i lepiej od człowieka. A kiedy to może być? Na przykład, jeżeli my mamy ustalony poziom uzupełnienia w lokalizacji na pięćdziesiąt, pojemność lokalizacji to jest sto, my jesteśmy na poziomie sześćdziesięciu, brakuje więc nam dziesięciu do wywołania automatycznego uzupełnienia, ale system sobie sprawdza, że na przykład zejście tych sztuk od rana w dniu dzisiejszym jest znacząco większe od jakiejś średniej, od mediany i na przykład od tego punktu sezonu i predykcyjnie wywołuje uzupełnienie do pozostałych stu, ponieważ przewiduje, że w kolejnej fali, nawet być może analizuje tę falę, co też nie jest takie oczywiste. Jeżeli obsługujemy, e, fale kompletacyjne, to zazwyczaj, e, analiza uzupełnienia nie obejmuje kolejnej fali, ponieważ system nie ma o niej wiedzy, dlatego że wystartowanie fali uruchamia wszystkie taski wewnątrz W M S-a, związane z działaniem takiej fali. Więc jeżeli kolejna fala nam się dopiero tworzy, czyli zbiera nam się w buforze, z którego będziemy uruchamiać, to samo zaglądanie przez system i wykorzystywanie tych danych jest to już pewne działanie autonomiczne. Jeżeli widzi system, jak wspomniałem o tym, że schodzi nam produkt w sposób niepokojąco szybki, czyli, e, przechodzi jakiś punkt, którego my nie wskazaliśmy, my nie powiedzieliśmy, że jeżeli sprzedaż dzienna czy ilość pobrań dzienna będzie odchylenie standardowe większe niż piętnaście do dwudziestu procent, to reaguj i przyspieszaj replenishment. Zazwyczaj czegoś takiego się nie robi. I tutaj tylko niewiele systemów się może pochwalić tym, że system może predykcyjnie wymusić, czy też, e, zachęcić, bo to oczywiście może być system nakazowy, a to może być tylko informacja, ale wystarczy dla nas informacja. To jest rzeczywiste wsparcie dla kierownika magazynu i tutaj rzeczywiście możemy mówić o jakiejś autonomii, e, i o jakimś takim działaniu, które przełoży się na pracę operacyjną, czyli pokazuje nam, możemy z tego zrobić nową zakładkę, czyli jeżeli mamy zaplanowane uzupełnienia, niech to będzie pod przyciskiem planowane i może być też predykcja i tam mogą być na przykład indeksy, które system sugeruje nam uzupełnić, ponieważ ilość podejść do tej półki, czy też ilość sztuk, które zeszły od godziny, e, jakiejś tam zero zero jest większa niż zazwyczaj w tym dniu, w tej części sezonu, o tej porze roku i na tej zmianie. Przydzielanie zadań i podział prac. Oczywiście my jesteśmy w stanie, e, w W M S-ie przypisywać sobie do pracowników umiejętności, urządzenia, którymi pracownik się posługuje, strefy, w których powinien pracować, przełożonych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nawet jeżeli na tej podstawie system poprzypisuje nam tych pracowników, no to, to, to jest proste działanie polegające na układaniu klocków, czyli jeżeli ktoś będzie miał zaznaczone, że jeździ i na wózkach, y, i może pracować w strefie, w strefie kompletacji na piechotę małogabarytowej, no to dostawca, y, W M S-a poprosi nas o wskazanie, co jest dla nas priorytetem, czyli w przypadku, kiedy pracownik ma dwie lub więcej kompetencji, to czy powinien pracować w strefie A czy B, czy też losowo, czy zapełniać jedną strefę, a następnie drugą. Dalej cały czas się poruszamy po jakimś modelu, w którym to my jako właściciele tego procesu mamy wskazać, jaka jest jego logika. Czyli oczywiście są systemy, które wykorzystują, e, umiejętności, wyposażenie, e, specyfikę miejsca pracy, strefy i tak dalej. Natomiast mamy tutaj dalej do czynienia z prostą ewentualnie automatyzacją tego procesu. Kiedy możemy mówić o wsparciu przez A I? Na przykład, jeżeli wykorzystamy, opowiadałem kiedyś w odcinku coś takiego jak macierze kompetencji, z których z kolei powinniśmy budować wynagrodzenia zasadnicze, gdzie każdy pracownik w zależności od tego, jak wiele potrafi, tym więcej powinien zarabiać. I teraz, gdyby nasz model potrafił, a jest taki W M S, który potrafi to robić, a właściwie Testuję implementację takiego rozwiązania, wykorzystując do tego fundusze czy też granty unijne, czyli wykorzystując macierze kompetencji pracowników, dodatkowo wyposażenie oraz uprawnienia, a także analizując sytuację na bieżąco w systemie, jest w stanie wpływać na grafik, jeżeli mamy równoważny czas pracy, patrząc sobie przez pryzmat, analizując dane historyczne zarówno w sezonie, jak i pomiędzy sezonami, jak i przed sezonem, jest w stanie wpływać w taki sposób, że generuje zmienione grafiki do równoważnego czasu pracy do akceptacji kierownika. I robi to na podstawie aktualnie osiąganej wydajności pracownika, umiejętności przewidywanej, znanej w jednej części, ponieważ ma pewne zamówienia w systemie, oraz predykcji kolejnej części, wie, jakie będzie obciążenie magazynu, jeżeli chodzi o zamówienia wymagające wózków widłowych wysokiego składowania, wózków paletowych, pakowaczy, owijarek. My te wszystkie dane, oczywiście data is the king, więc jeżeli wprowadzimy dobre dane, naprawdę mamy czym ten system nakarmić. System, znając wydajności, znając dużą część zamówień, wiedząc procentowo, ile tych zamówień przyjdzie, widząc, w jaki sposób się nasza praca układa, widząc, jaka jest różnica pomiędzy Kowalskim a Nowakiem na tym samym stanowisku z różnymi wydajnościami, jest w stanie sugerować nam zmiany w grafiku, włącznie z tym, że pokazuje nam w przód, ile być może wygenerujemy nadgodzin, czy będziemy musieli to nadrabiać w weekendy i tak dalej, i tak dalej. I tu możemy mówić o przewadze dzięki rzeczywiście technologii i wykorzystaniu sztucznej inteligencji w logistyce, bo jeżeli produkcyjnie zostanie wprowadzone takie rozwiązanie, to jest to rozwiązanie, które zmienia wszystko, tak? Bo jeżeli my mamy dwudziestu pracowników, jesteśmy w stanie spokojnie w ciągu dwudziestu do czterdziestu minut sobie zaplanować i ten tydzień, i przyszły miesiąc, i wiele różnych obliczeń zrobić w Excelu. Natomiast jeżeli my mamy pod sobą trzy, cztery czy pięć centrów logistycznych i tysiąc pięćset czy trzy tysiące pracowników, to już nie jest taka matematyka hop-siup, tak? Jeżeli przerabiamy setki tysięcy linii w ciągu doby, to jest zupełnie coś innego niż jak mamy dwieście paczek w ciągu doby. Także te narzędzia już powstają, te, o których wspominałem, są wdrożone produkcyjnie. To jest wdrożenie testowe, ale widziałem, jak działa i działa wyśmienicie. Także sztuczna inteligencja jest w logistyce obecna, natomiast nie w tych miejscach, w których najczęściej jest reklamowana. Kolejna rzecz to jest modelowanie prognozy popytu i rekurencyjne sieci neuronowe. Są to sieci stworzone do nauki w długich okresach czasowych, do badania sezonowości. I teraz, jeżeli mówimy sobie o tradycyjnym takim popycie i to czy wykorzystujemy do tego Excela, czy wykorzystujemy do tego oprogramowanie zewnętrzne, które kupiliśmy, oczywiście ono jest w stanie obsłużyć sezonowość bo każde standardowo takie rozwiązanie ma tą sezonowość. I znowu dziwnym trafem od tego czy od zeszłego roku każda taka sezonowość jest wspierana A I. Jak jest wspierana? Jeżeli kupujecie takie oprogramowanie, zapytajcie, tylko nie dajcie się zbyć, że ich model w sposób gdzieś tam w tle coś tam liczy, tylko zapytajcie o konkrety. Tradycyjne modele ARIMA czy regresja liniowa potrafi wyłapać tylko proste trendy sezonowe i z całą pewnością nie ma to nic wspólnego ze sztuczną inteligencją. Jeżeli mówimy o modelach L S T M, one mają trzy główne bramki. Bramkę zapamiętania, bramkę wejścia i bramkę wyjścia. Nie wdając się w szczegóły, wykorzystanie sztucznej inteligencji w modelach rekurencyjnych daje daleko lepsze efekty niż wykorzystanie jakichkolwiek narzędzi, które były wykorzystywane, e, jeszcze powiedzmy pięć lat temu czy dekadę temu. I tutaj tak naprawdę w prognozowaniu popytu, e, to zastosowanie już, e, zaszło najdalej, czyli jesteśmy w stanie naprawdę zoptymalizować o kilkadziesiąt procent to nasze planowanie popytu, nawet wtedy, kiedy mamy dość dużą niepewność, kiedy te wahnięcia są całkiem spore. I co my możemy tam wziąć pod uwagę? No możemy wziąć wszelkie ruchy marketingowe, włącznie z tym, jak się przekładają konkretne koszty w, kolejn-, w konkretnym kanale, czyli na przykład jak włożenie tysiąca czy dziesięciu tysięcy w Facebooka wpłynie nam na sprzedaż, e, jak jakaś akcja billboardowa czy telewizyjna wpłynie nam na sprzedaż. Dalej, to jest prognoza pogody, czyli wpływ takich rzeczy, których człowiek nie planuje albo planuje, mówiąc kolokwialnie, na czuja. Jest jeszcze kilka innych miejsc, w których zarówno spotykamy się ze skamem, czyli, y, używamy A I, co prawda nie wiemy jakiego, nie możemy powiedzieć, bo to tajemnica, i rzeczywistym wykorzystaniem tej sztucznej inteligencji. To jest na pewno optymalizacja tras i liderzy na rynku, e, światowi, najwięksi kurierzy, największe firmy dystrybucyjne wykorzystują już od dawna coś, co, e, można nazwać sztuczną inteligencją, a teraz w dobie jakby tak szybkiego rozwoju tych modeli jeszcze tylko przyspieszają i coraz bardziej odjeżdżają konkurencji, są w stanie rzeczywiście wykorzystywać bardzo duże i złożone modele do tego, żeby swoje trasy optymalizować. Po drugiej stronie skali mamy ludzi, którzy mając nawet, nie wiem, kilkadziesiąt czy kilkaset ciężarówek, dalej to robią w Excelu i w Google Maps sobie przepisują z miejscowości do miejscowości, szukają jakiegokolwiek rozwiązania, e, które im podsumuje kilometry, czy też jakieś drogi, którymi taki czy inny pojazd może się poruszać. Także tu należy pamiętać, że ten, e, mm, jakby wzrost jest tak duży, wzrost możliwości tych narzędzi akurat w optymalizacji tras, że jeżeli szybko nie przeskoczymy tutaj na kolejny szczebel, no to naprawdę z tej gry wypadniemy, ponieważ ktoś będzie w stanie jednym kliknięciem wszystko sobie zaprojektować, a my będziemy na tym ślęczyć na trzy etaty. Kolejna rzecz, y, chatboty, voiceboty, czyli wszystko, co było oparte o if-else, czyli mieliśmy te takie denerwujące komunikatory, cześć, jestem Halina, jak mogę pomóc, Nie potrafiło to cudo odpowiedzieć na żadne, nawet najprostsze pytanie. Tutaj ja akurat dwa takie projekty mam rozpoczęte, gdzie z dostawcami W M S-a one są też złożone do pewnych form dofinansowania. Chodzi o wykorzystanie tych modeli, które w języku naturalnym będą wykorzystywać całą wiedzę zarówno klienta, jak i dewelopera. Widziałem też, że jeden z dostawców W M S-a się chwalił na LinkedInie, że już coś podobnego wprowadził. Nie wiem, nie widziałem tego na żywo, nie wiem, jak działa, nie wiem, jaka jest za tym logika. Natomiast to, na czym ja się skupiałem, to jest rozmowa taka, że rozmawiamy sobie z tym chatbotem tak jak z człowiekiem, to znaczy, że nie szukamy w question and answer i nie zakładamy tasku, że się nam zamówienie raz, dwa, trzy nie załadowało, tylko albo głosowo, albo pisemnie piszemy, że słuchaj, jednostka raz, dwa, trzy mi się nie załadowała i on ma przewertować wszystkie case'y od początku wdrożenia tego systemu, które zebrał, czyli wszystkie swoje taski pootwierane, pozamykane z rozwiązaniami i wskazać Ci w języku naturalnym, hej, spróbuj zrobić to, jeżeli nie to tamto, jeżeli nie to tamto, czyli nie odsyła Cię do jakichś instrukcji, tylko Cię prowadzi za rękę tak samo jak konsultant po drugiej stronie i wtedy ten w ogóle taka reakcja serwisu, którą często w umowach musimy przecież dość dobrze negocjować, żeby w jakichś rozsądnych pieniądzach mieć to wsparcie zarówno dla błędów krytycznych, jak i takich po prostu uciążliwych, ale, ale powiedzmy mniej poważnych, no to tutaj temat mielibyśmy rozwiązany, gdybyśmy byli w stanie wprowadzić takie narzędzie odpowiedniej jakości na odpowiednim poziomie. W sumie to mam jeszcze z pięć takich przykładów, ale trzymamy się sztywno tej naszej pół godziny. Akurat dzisiejszy temat wywołany na zamówienie parę godzin temu i od razu zrealizowany, także jak widzicie, nie rzucam słów na wiatr. Jeżeli kogoś coś interesuje konkretnego, to dawajcie i od razu, od razu nagrywamy. Na pewno temat nie jest wyczerpany. Ja nagram jeszcze chyba o tym osobny film, ponieważ teraz jeszcze nie będę mówił, o co kaman, ale dość mocno sobie eksploruję temat budowania agentów A I, dlatego że ja już mam dwóch bardzo dużych komercyjnych klientów na pewne rozwiązanie, które można by wdrożyć. Tylko zastanawiam się, jak je wdrożyć i teraz jestem, jestem na etapie, powiedzmy, pogłębiania wiedzy w tym zakresie, ale to jak już pogłębię, jak już wymyślę, to wtedy na pewno o tym opowiem. Także to jest temat tylko liźnięty, ale konkluzja i wniosek jest taki, nie wszystko A I, co się świeci, nie wierzcie w te bzdury, naprawdę. Jeżeli ktoś używa słowa sztuczna inteligencja, zapytajcie, na czym według niego polega sztuczna inteligencja w jego rozwiązaniu, bo to, Że system otwiera, zamyka furtkę albo robi cyferkę jedną czy drugą stronę, albo ci generuje takie czy inne zadania, to nie jest żadna sztuczna inteligencja, tylko to są funkcjonalności tych systemów, tak jak mówię, które są już z nami od lat. Także sprawdzajcie, dopytujcie, nie bójcie się tego, na pewno nikt się nie zaśmieje, na głupków nie wyjdziecie, nie dajcie się oszukiwać. Jest A I, jest sztuczna inteligencja w logistyce, ale nie w takiej skali, jakby się wydawało po broszurach, bo zaraz się okaże, że palety euro też są A I, bo mają inteligentne gwoździe i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli Wam się podobało, chcecie słuchać innych materiałów, zamawiajcie, słuchajcie podcastu, oglądajcie na YouTubie, yy, lajkujcie, subujcie, piszcie komentarze. Ja dalej będę nagrywał. Jak, yy, jak się Wam nie uda, nie znajdziecie czasu, to też dobrze, każdy ma swoje zajęcia. Dzięki, trzymajcie się, cześć i do następnego.